Antykuna Stop, Stop and Go Marder. Wymiana baterii wygląda w ten sposób. Nie popełnijcie tego błędu, bo ja otworzyłem tutaj tą całą tą klapkę i w środku rozwaliłem sobie, pokażę wam, rozwaliłem sobie tutaj cały ten niepotrzebnie. Wymiana baterii, o, tutaj jest, otwórzcie to, po prostu odsuńcie, użyjcie siły, żeby odsunąć właśnie to. I tutaj są, o, dwie baterie, dwie baterie C R dwadzieścia cztery siedemdziesiąt siedem. I te dwie baterie się wy-, wymienia. I później tutaj jest taka złączka, więc tam w środku jest też ta złączka, jak się wjedzie tą szufladką, więc tę szufladkę po prostu trzeba. A ja to zrobiłem, nie widziałem i zrobiłem to na chama, rozwaliłem to i mi się tutaj do tego, no teraz przymknąłem przewód do tego brzęczyka, tam urwał. Także nie widziałem, że się to tak otwiera. Także nie róbcie, nie otwierajcie całej tej pokrywy, bo jak ją całą otworzycie, to możecie sobie narobić biedy, bo tutaj, o, ja całą tą klapę otworzyłem i, i co zrobiłem? No i tam zerwałem, zerwałem przewód do tego brzęczyka, o tutaj w tym miejscu. Będę musiał przylutować jeszcze raz. Tutaj akurat dali dłuższy przewód, to nie zerwałem. No, ale widzicie, nie wiedziałem, jak to się otwiera. W każdym razie tylko wyjeżdżajcie tą szufladką. Tylko tą szufladką wyjeżdżajcie, nic więcej. No i tutaj są te dwie baterie C R dwa cztery siedem siedem. No to pozdrawiam, życzę zdrówka.